Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Dzisiaj będzie film o tym, dlaczego nie warto kupować taniego tabletu. Akurat w tym filmie pojawi się tablet firmy BlueTech, ale takich tabletów jest naprawdę dostępna cała masa, dlatego też w sumie nagrywam ten film, aby może przestrzec osoby, które się mniej znają na technologii, tak aby baczniej się przyglądały temu, co kupują. Może na początku powiem, skąd mam ten tablet, bo to jest, można powiedzieć, trochę nawiązanie do tego wstępu. Przychodzi kiedyś do mnie moja znajoma, można powiedzieć, że dalsza znajoma, i mówi, że jej tablet zaczął się zacinać, a właściwie cały czas się zacina, działa bardzo źle. Mówię, że po prostu tam jest może za dużo aplikacji, może trzeba coś usunąć, a ona mówi, że ten tablet dosłownie kupiła tydzień temu i ten tablet był dosłownie wyczyszczony, tam nie było praktycznie żadnej aplikacji poza tymi podstawowymi wbudowanymi w Androida i on faktycznie działał bardzo źle. I mówię, że patrząc na tą specyfikację tego tabletu, to w sumie się nie dziwię, że tak działa. Do specyfikacji przejdziemy za chwilę. I mówię, że on w zasadzie to dużo lepiej nie ma prawa działać. Zapytała mnie więc, ile taki tablet jest warty, gdyby go chciała sprzedać. Mówię jej, patrząc na niego, na ten tablet, no że tak więcej niż pięćdziesiąt, a maks sto złotych to on warty nie jest. I ona już widać, że była zdenerwowana i mówi, że dosłownie tydzień temu kupiła go w jednym z elektromarketów, już nie pamiętam, albo za dwieście czterdzieści dziewięć złotych, albo za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jakoś tak. No coś około od dwustu do trzystu złotych, mniej więcej taka kwota. Kupiła go jako nowy, był fabrycznie zapakowany i wtedy moja znajoma poszła, myślałam, że ona będzie go próbowała sprzedać, coś takiego. Po jakichś dwóch tygodniach przychodzi do mnie z powrotem, daje mi ten tablet i mówi: rób sobie co z nim chcesz, jak chcesz go sprzedaj, wyrzuć do śmieci, ja go nie chcę, z tego się nie da korzystać, jeżeli ja ci go nie dam, jeżeli nie będziesz go chciał wziąć, ja go po prostu wyrzucę na elektrośmieci. Więc stojąc przed tym wyborem po prostu go wziąłem, rzuciłem na półkę i to było jakieś pół roku temu. W każdym razie było to jeszcze całkiem niedawno, więc całkiem niedawno taki tablet można było kupić, ale przejdźmy do specyfikacji, dlaczego ten tablet jest taki zły. Zacznijmy może od takich podstawowych rzeczy. Ze złącz mamy tutaj MicroUSB jeszcze z wsparciem dla O T G. Mamy tutaj jeszcze złącze słuchawkowe trzy i pół milimetra. W tablecie mamy baterię cztery tysiące miliamperogodzin, czyli całkiem no nie za dużo. Jeżeli używamy go, to naprawdę możemy w ciągu dwóch godzin go rozładować, bo ten procesor w tym tablecie działa praktycznie cały czas pewnie na sto procent. No i to dużo nie trzeba, żeby po prostu rozładować tą baterię. Ładujemy ją, można powiedzieć, całkiem standardowym, no teraz już wolnym ładowaniem, bo to jest pięć woltów dwa ampery, czyli dziesięć watów, no nie za dużo. Mamy z możliwości połączenia się z siecią Wi-Fi w standardzie B G N, niestety tylko dwa i cztery to jest naprawdę wolne Wi-Fi. Do tego mamy Bluetooth cztery zero, ekran ma on dziesięć przecinek jeden cala, tysiąc dwadzieścia cztery na sześćset, jest to ekran z matrycą T N. Wielkość, jak i rozdzielczość jakoś mocno nie przeszkadza. Widać te piksele, jeżeli chodzi o rozdzielczość, Ale akurat to nie przeszkadza praktycznie w ogóle. A co przeszkadza? Kąty widzenia, a właściwie ich brak. Trzeba dosłownie pod odpowiednim kątem patrzeć na tablet, żeby cokolwiek widzieć, bo inaczej będziecie mieli, no można powiedzieć, w takim negatywie będziecie widzieli cały obraz i to powoduje śmieszne, można by tak powiedzieć, śmieszne sytuacje, bo macie tam na przykład przednią kamerkę i gdybyście chcieli zrobić sobie selfie przednią kamerką, to ustawiając ten tablet tak, żebyście widzieli wy, co się dzieje na ekranie, to kamerka was nie widzi. A jak ustawicie ekran w ten sposób, żeby kamera was widziała, to wy się nie widzicie na tym ekranie, po prostu ma tak słabe kąty widzenia. I to jest jeden z powodów, dlaczego ten tablet jest po prostu nieużywalny. Idźmy może dalej. Wspominałem już o kamerze. Ma ona całe zero przecinek trzy megapiksela, jest to rozdzielczość sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt. Co ciekawe, wbudowana aplikacja nie posiada funkcji nagrywania filmów, można tylko sobie robić zdjęcia. Pobierałem inne aplikacje z sklepu Play, ale te aplikacje w ogóle nie wykrywały naszego aparatu, tak jakby go w ogóle nie było. Dobrze, idźmy dalej. Mamy tutaj Androida dziesięć Go, czyli jeszcze nie taki stary, jeszcze przez Google'a wspierany system. Przejdźmy może do konkretów, do najważniejszych rzeczy. Procesor jest różnie wykrywany przez programy, C P U Z wykrywa coś innego, A I D A wykrywa coś innego. Na pudełku mamy napisane, że to jest Rockchip R K trzydzieści jeden dwadzieścia sześć C i patrząc po tych specyfikacjach wydaje mi się, że to jest ten procesor w środku. Ma on cztery rdzenie, cztery wątki. Według specyfikacji w sieci ma on tysiąc trzysta megaherców, ale w tym tablecie pracuje wolniej i ma tysiąc dwieście megaherców. Ma on trzydzieści dwa bity, dwadzieścia osiem nanometrów i ten procesor miał premierę w okolicy dwa tysiące osiemnastego roku, czyli już naprawdę dawno, biorąc pod uwagę, że ten tablet jeszcze można było kupić w dwa tysiące dwudziestym drugim roku jako nowy w sklepie. Co do grafiki, tutaj programy wykrywają, że to jest Mali czterysta M P, natomiast na pudełku mamy napisane, że to jest Mali czterysta M P dwa. Co tam siedzi dokładnie, trudno powiedzieć. Jeżeli tak jest jak na pudełku, to jest Mali czterysta M P dwa, ma to dwa rdzenie, pięćset megaherców i nie wiem, czy to jest jakimś standardem wśród Androida, czy jak to tam działa, ale ta grafika miała premierę w dwa tysiące ósmym roku. Trochę dawno, trochę nawet bardzo dawno, jak na taką grafikę. Nie wiem, czy to jest standardem, bo szczerze aż tak bardzo w Androidzie nie siedzę, a ogólnie można by powiedzieć w tabletach, ale jeżeli faktycznie ta grafika jest z dwa tysiące ósmego roku, to nie ma prawa to po prostu działać jakoś dobrze, ale idźmy dalej. Mamy tu jeden gigabajt pamięci RAM, jest to pamięć D D R trzy, sześćset sześćdziesiąt siedem megaherców, czyli pewnie tysiąc trzysta trzydzieści trzy, no nie megaherce, a megatransfery na sekundę. Z pamięci jeszcze dla użytkownika jest tu jedenaście gigabajtów, bo mamy szesnaście gigabajtów pamięci. Jest to pamięć oparta o pamięć E M M C, czyli to nie jest idealnie, to nie jest taki typowy S S D. Tej pamięci jest bliżej do karty pamięci. Jeżeli to byłoby dla nas za mało, możemy rozbudować pamięć tego tabletu o zawrotne trzydzieści dwa giga kartą microSD. I tak podsumowując Tą specyfikację całą, widać, że to nie jest ewidentnie nowy tablet. Po pierwsze, on pewnie trochę poleżał sobie na półce w sklepie, a po drugie, to ten tablet trochę wygląda, jakby on był budowany z myślą o jakimś Androidzie sześć, siedem, a ostatecznie ktoś wrzucił po niego, może po kilku latach wrzucił na niego Androida dziesięć Go i po prostu tak go sprzedawał. Może przejdźmy jeszcze do tego, kiedy w ogóle ten tablet miał premierę. Trudno mi było znaleźć jakiekolwiek informacje o tym tablecie, ale z kilku tutaj rzeczy, które były w pudełku, bo dostałem ten tablet z pudełkiem, w samych informacjach w systemie mogę wnioskować, że to był około dwa tysiące dwudziesty rok. Pierwszą rzeczą jest to, że grafika na pudełku jest z Androida osiem Go i to jest system z dwa tysiące siedemnastego roku, no ale to pewnie jakieś tam niedbalstwo i po prostu nikomu nawet nie przyszło na myśl, żeby zmienić tą grafikę na tym pudełku. Idźmy dalej. Na pudełku mamy napisane, że sam tablet ma Androida dziesięć Go, tak więc on był sprzedany z tym Androidem dziesięć Go, on nie miał gdzieś tam między wypuszczeniem go do sklepów a zakupem, on nie miał jakiejś aktualizacji, on był już wypuszczony z Androidem dziesięć Go, a ten miał premierę trzeciego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Łatki w tym systemie są z piątego maja dwa tysiące dwudziestego, a do pudełka mamy dorzuconą instrukcję i tam w tej instrukcji są robione screenshoty ekranu. Nie widać konkretnie roku, w którym został zrobiony dany screenshot, ale na jednym z nich widać, że było to zrobione pierwszego kwietnia i była to środa. Patrząc w kalendarzu, kiedy ostatnio środa wypadła pierwszego kwietnia, wiadomo, po dwa tysiące dziewiętnastym, no to wypada tylko raz w dwa tysiące dwudziestym roku. Tak więc te screenshoty, jeżeli data była dobrze ustawiona, były najprawdopodobniej zrobione w kwietniu dwa tysiące dwudziestego. Stąd też wydaje mi się, że on trafił do sklepów jakoś w połowie dwa tysiące dwudziestego roku, więc prawdopodobnie on tam sobie poleżał gdzieś tam w sklepie jeszcze dwa lata, może nawet niecałe dwa lata i moja znajoma go wtedy kupiła za te tam dwieście trzysta złotych. Przejdźmy może do tego, jak ten tablet działa. Zacznijmy może sobie od po prostu przeglądania sieci przez Chrome. Tutaj działa to nie najlepiej. Po pierwsze, strony przez to wolne Wi-Fi, przez ten nie najszybszy procesor, chwilę się wczytują, a jak już się wczytają, no to ten ekran nie jest taki responsywny, bym powiedział, nie jest taki szybki. Czasem jak piszę na klawiaturze, klikam literę, to naprawdę jest jakieś opóźnienie takie, czasem naprawdę to jest długie, nawet sekundę, gdzieś tak około sekundy. Coś tam piszecie i to się pojawia na ekranie sekundę później. I z przeglądaniem sieci też jest tak trochę, ogólnie z dotykiem w tym tablecie jest tak trochę, że wy przesuwacie coś, a się tak przesuwa tak kilkaset milisekund później. To nie jest takie po prostu responsywne, nie jest takie szybkie, ale co ciekawe, tak jest tylko w systemie. Gdy odpalimy sobie jakąś grę na przykład, tam już wydaje mi się, że to działa szybciej, paradoksalnie szybciej. Przeglądać sieć się da, Pomijając już tą kwestię, że po prostu ten ekran jest tragiczny, da się te strony jakoś przeglądać, wczytują się one chwilę i to dłuższą chwilę, ale coś tam przeczytać można, jakieś informacje, jakieś wiadomości można tam przeczytać na tym tablecie. Idźmy dalej do oglądania filmów na tym tablecie, tutaj na przykładzie YouTube'a i znów jest podobnie jak z przeglądaniem sieci. Aplikacja działa wolno, to przede wszystkim po kliknięciu na miniaturę filmu do załadowania go potrafi minąć nawet i trzydzieści czterdzieści sekund, naprawdę długo film się ładuje. Czasem słyszymy dźwięk, a obraz dopiero na ekranie się pojawi dziesięć sekund później. Ale dobra, nie jest tak tragicznie, bo jak film już się załaduje, to zarówno w siedemset dwadzieścia p, jak i w tysiąc osiemdziesiąt p działa nawet całkiem nieźle. Nie przycina się, nie widać, żeby gubił klatki, działa całkiem nieźle, zadziwiająco nieźle jak na tą specyfikację i filmy na tym tablecie da się jakoś oglądać. Znów, pomijając to, że ekran jest beznadziejny i trudno się na nim ogląda filmy, bo niestety cały czas musicie mieć ustawiony tablet w określonej pozycji. Jak popatrzycie trochę wyżej, trochę niżej, to już po prostu nic nie widzicie na tym ekranie. Ten ekran jest naprawdę tragiczny, dlatego wspominam o nim tak często. A już w ogóle dodatkowo na samym ekranie jest chyba szkło, ale niespecjalnie dobrej jakości, bo jak mówię, moja znajoma korzystała z tego tabletu z tydzień, może dwa. On u mnie leżał z pół roku w pudełku nieużywany, teraz go wyjąłem do tego filmu i ten ekran już jest naprawdę mocno porysowany, już ma dużo rys. Dodatkowo z jednej strony, gdy naciśniecie palcem na ekran, widać, że to szkło już dotyka ekranu, a z drugiej strony, gdy z taką samą siłą naciśniecie na ekran, to już szkło nie dotyka ekranu, więc też ten tablet jest źle złożony. Plus, jak popatrzycie sobie z boku na ten tablet, to czasem widać, jakby się od tego ekranu, od szkła odbijało to, co jest na ekranie. Widzicie niektóre ikonki tak jakby były podwójnie, bo po prostu się odbijają od tego szkła. Przerwa jest dość całkiem duża pomiędzy tym szkłem a tym ekranem i po prostu widać, jak to się odbija od tego ekranu. Widać tak, jakby ekran pokazywał coś podwójnie. No trudno to wytłumaczyć, ale to tylko widać pod określonym kątem. Normalnie jak się używa tego tabletu, tego akurat nie widać, ale dobrze, bo to miało być tylko o YouTubie. Przejdźmy dalej. Próbowałem zmierzyć wydajność tego tabletu w benchmarkach. No i tutaj pojawił się problem, bo niewiele benchmarków na tym tablecie chce działać. Na przykład trzy D Mark powiedział, że nie, bo on będzie działał tylko na urządzeniach, które mają więcej niż trzy gigabajty pamięci RAM. Tutaj mamy jeden gigabajt pamięci RAM, więc no nie zadziałało to. Zainstalowałem więc P C Marka i tutaj w teście Work trzy zero mamy zero punktów, ponieważ tam niektóre testy się nie udały. Tutaj w tych testach między innymi było sprawdzane, jak, jak ten tablet radziłby sobie przy przeglądaniu sieci, przy wyświetlaniu filmów, też w wysokiej rozdzielczości i wydaje mi się, że to spowodowało, że ten test nie był ukończony. Jednak tutaj mamy jakieś tam wyniki, można powiedzieć pośrednie, z pośrednich kategorii. Nie są one jakoś specjalnie imponujące, no i to trochę utwierdza w tym, że to nie jest najszybszy tablet. W tym P C Marku też jest test Storage dwa zero, czyli test naszej pamięci. Chodzi mi tutaj, można powiedzieć, o ten główny dysk, na którym jest system. I tutaj patrząc na te wyniki, które uzyskaliśmy, jeśli chodzi o odczyt, jest naprawdę całkiem nieźle, bo tutaj mamy ponad dwieście megabajtów, czasem nawet ponad trzysta, ale jeżeli chodzi o zapis, no to jest tragedia, bo to jest poniżej sześciu megabajtów.
Więc to jest naprawdę wolne na zapisie i to nic dziwnego, że działa tak źle, bo sam odczyt tutaj nie zrobi, że ten tablet będzie działał dobrze. Przydałoby się też, żeby ten zapis też był dobry. Tutaj mogę jeszcze powiedzieć, że gdy próbowałem zainstalować jakąś większą aplikację czy grę, na przykład G T A Vice City, to ono się pobierało chyba z czterdzieści minut. Chociaż na tym internecie, który mam, no to ono powinno się pobrać, nie wiem, w mniej niż pięć minut, mniej niż minutę może, ale niestety z tym Wi-Fi, z tym wolnym dyskiem, jeżeli chodzi o zapis, no to niestety powoduje to takie kwiatki, że po prostu aplikacja się instaluje czterdzieści minut. I co najlepsze, jeżeli w tym czasie wygasi wam się ekran, to może się okazać, że po prostu aplikacja się nie zainstaluje, bo się coś przerwie. Tak po prostu. Więc żeby zainstalować większe aplikacje, musiałem zwiększyć czas ten wygaszenia ekranu na trzydzieści minut i co jakiś czas ruszać tym ekranem, żeby po prostu ten tablet się nie wygasił, bo jak się wygasi, to się po prostu przerwie pobieranie i trzeba po prostu zacząć pobieranie od nowa. Szukając jeszcze jakichś tam benchmarków, znalazłem jeszcze Passmarka. Nie jest to chyba najnowszy benchmark, patrząc na to, jak on wygląda, ale tutaj też uzyskaliśmy jakieś wyniki, chociaż za bardzo nie mamy do czego tego porównać, więc najbardziej będzie nas tu interesowała sekcja, gdzie mamy tutaj porównanie tego tabletu z innymi urządzeniami przetestowanymi właśnie za pomocą tego programu, które są właśnie te wyniki wbudowane w ten program. Jeśli chodzi o wydajność procesora, to akurat tutaj mamy porównanie do starszych urządzeń. Widzimy, że jest to szybsze od tych, powiedzmy, urządzeń z dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące trzynastego roku, ale jeżeli chodzi o między innymi dysk, jeżeli chodzi o pamięć, jeżeli chodzi o grafikę dwa D, o grafikę trzy D, to ten tablet można powiedzieć, że leży, bo to wszystko było lepsze nawet w Samsungu Galaxy S dwa. S dwa, jeżeli pamięć mnie nie myli, miała premierę w roku dwa tysiące jedenastym. To było dwanaście lat temu, a ten tablet pod pewnymi względami jest gorszy od tej S dwa. Mówię tutaj o Samsungu Galaxy S dwa. No to już nam o czymś świadczy, o wydajności tego sprzętu, że ona zdecydowanie zbyt wysoka nie jest. Więcej benchmarków po prostu niestety nie znalazłem. Za to przetestowałem, jak działają gry na tym tablecie i chciałem sprawdzić, jak działają też te mniejsze, jak i te większe gry. Zacząłem od gry Fallout Shelter i ta gra działa całkiem nieźle, nie jest to chyba zbyt wymagająca gra. Ona można powiedzieć, że działa na wszystkim i na tym tablecie też działa. Potem przetestowałem G T A Vice City. O dziwo, nie na tam wymaksowanych ustawieniach, ale na takich w miarę nisko-średnich ustawieniach to nawet działa, da się grać. Trudno mi powiedzieć, ile tam było F P S-ów, ale wydaje mi się, że ponad trzydzieści. Następnie przetestowałem G T A San Andreas, no już zdecydowanie bardziej wymagającą grę. Tutaj na takich, można powiedzieć, nisko-średnich, bardziej niskich niż średnich. Ta gra działa, ale czasami sobie przylaguje, czasem sobie przydropi. Tak raz na minutę spadek F P S-ów jest ewidentnie wyczuwalny. Generalnie też zaskoczenie, bo ta gra działa. I ostatnią grą, którą przetestowałem na tym tablecie, był Need for Speed Most Wanted. I tutaj też o dziwo działa, ale tu już czuć, że to nie jest zdecydowanie najszybszy sprzęt. Czuć, że tych klatek raczej trzydzieści nie było, raczej ich było w okolicach dwudziestu niż trzydziestu. Trochę to laguje, ale generalnie o dziwo, patrząc na te cztery gry, które testowałem, w coś na tym tablecie pograć można. Teraz może podsumujmy sobie cały ten film, te testy, to wszystko. Sprawdzałem jeszcze wczoraj i tablety o podobnej specyfikacji można kupić do dziś. Dzisiaj są nawet dostępne w kwocie do pięciuset złotych nawet. Około za około dwieście, trzysta, czterysta złotych możemy kupić bardzo podobne tablety, nawet z tym samym procesorem, z jednym gigabajtem ramu. Są nawet gorsze tablety dostępne jeszcze na rynku, bo mają zamiast szesnastu gigabajtów pamięci mają osiem gigabajtów. To już jest naprawdę tragedia, bo nie zainstalujecie na tym tablecie nic. Po pewnym czasie może być nawet problem z aktualizacjami do aplikacji, ale mnie to trochę dziwi, że ciągle w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku można kupić taki tablet fabrycznie nowy, zapakowany i to sprawdzałem w kilku sklepach, takich większych elektromarketach, czy to w sklepach internetowych, takich można powiedzieć specjalizujących się w elektronice. No i na większości tych stron bez problemu znalazłem tego typu tablety, a dziwi mnie to dość mocno, po prostu z tego tabletu się nie da korzystać. I to nie jest kwestia tego, że dobra, poczekam chwilę, załaduję się chwilę później i jakoś sobie obejrzę ten film na YouTube, tylko to jest kwestia tego, że na przykład na tym ekranie po prostu nic nie widać. Musicie patrzeć pod naprawdę konkretnym kątem, żeby coś na nim zobaczyć. Jak popatrzycie się trochę wyżej, trochę niżej, to już nic nie widać. I naprawdę po chwili korzystania z tego tabletu jesteście wkurzeni, bo naprawdę nie da się z tego tabletu korzystać, można by powiedzieć, normalnie. Można by powiedzieć, że najważniejsze funkcje tego tabletu, ogólnie funkcje tabletów, działają na nim źle, bo zarówno przeglądanie sieci działa niezbyt dobrze. Tutaj może jakaś inna przeglądarka mniej obciążająca sprzęt by pomogła. YouTube też idealnie nie działa, bo jednak trochę działa wolno na tym tablecie. Patrząc na tą specyfikację, no może pomijając procesor, bo on jest trochę nowszy, patrząc ogólnie na ten tablet, na całą resztę, to ja mam wrażenie, że się cofnąłem tak do dwa tysiące trzynastego, może dwa tysiące czternastego roku z tą specyfikacją i kilka lat temu, no już można, można powiedzieć, że kilkanaście lat temu, to jeszcze byłoby akceptowalne, no chociaż nawet wtedy ten ekran chyba nie byłby akceptowalny. Ogólnie patrząc na to urządzenie, przypominały mi się trochę czasy, kiedy te wszystkie, można powiedzieć, że mniej markowe sprzęty, mniej markowe też smartfony, bo to też trochę dotyczy smartfonów, potrafiły być naprawdę słabe. Pamiętam, że w okolicach dwa tysiące dwunastego, dwa tysiące trzynastego, może czternastego roku kilka osób z moich znajomych dostali telefon, to był chyba jakiś Kazam, coś takiego. Ja do tej pory pamiętam, jakie tam były fatalne ekrany montowane, do tego stopnia, że jeżeli w dwie osoby chcielibyście obejrzeć na tym telefonie film, to w zasadzie nie bylibyście w stanie, bo albo jedna osoba widzi coś na tym ekranie, albo druga ta osoba widzi na tym coś ekranie, bo w dwie osoby naprawdę trudno coś zobaczyć i trzeba naprawdę pod odpowiednim kątem patrzeć na te ekrany, żeby coś w nich zobaczyć. I po prostu jak wziąłem ten tablet do ręki, to mi się od razu przypomniał ten Kazam. On był w jakiejś sieci chyba dostępny i on wtedy, jeśli chodzi o specyfikację, był całkiem niezły, no właśnie pomijając takie rzeczy jak na przykład ten ekran.
I tego tabletu w zasadzie to można powiedzieć, że nic nie ratuje. Właśnie odpowiadając na to pytanie, dlaczego nie warto kupić takich tanich tabletów, no to odpowiedź jest bardzo prosta, bo po prostu kupicie ten tablet, a po jakichś piętnastu minutach stwierdzicie, że wywaliliście w błoto dwieście czy trzysta złotych, bo po prostu no ja nie znajduję zastosowania dla takiego tabletu. Potrafię pracować na słabym sprzęcie, no ale nie obejdę tematu tego ekranu. Gdy robiłem miesiąc temu testy dwóch laptopów, które były tam z okolic dwa tysiące szóstego roku, przede wszystkim co mówiłem, że fakt, specyfikacja jest słaba, ale ten ekran, ta klawiatura, ten touchpad spokojnie jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku by uszły, gdyby ta specyfikacja była ciut lepsza, to by dało się jeszcze z tego korzystać. W tym tablecie trudno znaleźć jeden podzespół, który byłby dobry, bo tutaj naprawdę wszystko leży i tutaj nawet jakby gdzieś tam na AliExpress powiedzmy znaleźć płytę główną, która by pasowała do tego ekranu, to to nie ma sensu, bo ekran jest bez, beznadziejny. Ktoś mógłby znaleźć ekran, nie wiem, I P S, który by pasował do tego tabletu, byłby plug and play i wszystko by działało, no ale to nie ma sensu podłączać lepszego ekranu do tej płyty głównej. Tak poza tym głośnik jest umiejscowiony z tyłu i też nie jest najlepszej jakości. Myślałem początkowo, że sobie kupię jakąś podstawkę do tego tabletu i postawię na biurku i coś tam będę na nim wyświetlał, no ale po prostu nie da się, nie ma, nie ma na to szans. I jeżeli stoicie przed wyborem obecnie tabletu, jakiegoś taniego tabletu, to od razu odrzucajcie takie oferty. Ogólnie cokolwiek z jednym gigabajtem pamięci RAM, dwa giga RAM też wydaje mi się, że w obecnych czasach to jest mało. trzy gigabajty to chyba totalne minimum, żeby to było jakkolwiek używalne. szesnaście gigabajtów pamięci to też nie jest za dużo. Instalując kilka aplikacji naprawdę już można zapchać tę pamięć. Patrząc tak na oferty sklepu, co mają do zaoferowania, no to tak szczerze poniżej pięciuset złotych to nie mają nic do zaoferowania i to bym odrzucił od razu. Odrzuciłbym też kupowanie stacjonarnie, bo często może się trafić tak, że ten tablet, który znajdziecie na półce w sklepie gdzieś tam, który jest już na piątej promocji, on na tej półce może leżeć kilka lat. Może się okazać, że naprawdę traficie na dość stary sprzęt, który już nie jest wspierany od kilku lat, na którym nawet nie zaktualizujecie sobie aplikacji do najnowszych wersji, bo po prostu tak długo leżał na tej półce. Wydaje mi się, że jakieś sensowne minimum obecnie za tablet to jest jakieś sześćset siedemset złotych i to taki za ośmiocalowy, bo dziesięciocalowy będzie odpowiednio droższy. No i tak już minimum, kompletnie minimum, to bym celował w jakieś chyba cztery gigabajty pamięci, no najlepiej D D R cztery, a nie już D D R trzy. No i też dobrze, żeby tej pamięci wbudowanej było chociaż sześćdziesiąt cztery giga. No ale podstawą podstaw jest to, czego nie możecie zbytnio sprawdzić w sklepie, jeżeli danego modelu nie ma, no nie wiem jak to się mówi, na wystawie. No to jest przede wszystkim ekran, głośniki, czy ten dotyk działa dobrze i takie naprawdę podstawowe rzeczy, które myślałem, że już dawno były rozwiązane, ale jak się okazuje w tańszym sprzęcie ciągle to potrafi być problematyczne.
I ciągle są na rynku sprzęty o naprawdę słabej jakości i ten tablet naprawdę to już jest, no to nawet nie ociera się o elektrośmieć, ale to jest elektrośmieciem, z którym tak naprawdę po zakupie nie wiadomo co zrobić. Jeżeli kupiliście go stacjonarnie, też sklep nie ma obowiązku przyjąć waszego zwrotu, więc chyba najlepiej takie rzeczy kupować online, sprawdzić, czy w ogóle to ma jakikolwiek sens, a jak nie, to zwrócić. Dobrze, ale kończmy już ten film. Takie szybkie jeszcze podsumowanie, po prostu nie kupujcie tanich tabletów. To też pewnie dotyczy tanich smartfonów, pewnie tam nie jest dużo lepiej. Można łatwo stracić kilkaset złotych po prostu na rzecz, która po pięciu minutach nie nadaje się do niczego innego niż wyrzucenia do śmietnika. Z grubsza tylko do tego ten tablet się nadaje. A ja już powoli kończę. Jeżeli macie jakieś jeszcze dodatkowe pytania odnośnie tego tabletu, to możecie je zostawiać w komentarzach. To było na tyle. Na razie, cześć.